Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Golf Wulkanowy. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję moją nową obudowę marki SilentiumPC Signum SG1 TG SPC 230. Kupiłem na Allegro za 260 zł. Z dostawą kuriera UPS za darmo. Ze względu na to, że musiałem zamówić tą obudowę, bo ta obudowa niestety niedobra jest, bo wszystkie podzespoły się grzeją. I dlatego. A na tej obudowie procesor się nie grzeje, ale za to zasilacz i karta graficzna nadal się grzeją niestety. I to jest właśnie problem. A tak, to na razie to przeczytam teraz specyfikację. Wymiary 413 na x216 na x247 mm. Opakowanie 480 x 265 x 482 mm. Waga 4,85 kg, 5,82 gros. Wentylatory w zestawie za dwa wentylatory, a maksymalna zamontowanie wentylatorów jest 8. Dyski twarde 2 razy 2,5 cala i 2 razy 3,5 cala lub 2,5 cala. W klatce HDD. 5,25, zatoki 5,25, żadnych na 0 niestety, bo żadne napędy 5,35 na SATA czy na IDE i w ogóle nie ma miejsca, w ogóle nie ma miejsca niestety. Płyta główna ATX, micro ATX i mini-ITX. Chłodzenie CPU max 161 mm. Długość GPU max 325 mm. Kolor czarny. Porty wejście, wyjście, wejścia, wyjścia 2 razy USB 3.1 pierwszej generacji 3.0. Dwa gniazda, jedno gniazdo mini jack, znaczy dwa gniazda mini jack, to jest mikrofonowy, pierwszy mikrofonowy, a drugi na słuchawki. A teraz jeszcze to przeczytam. Zoptymalizowana wentylacja do 8 wentylatorów, 2 Sigma HP 120 mm w zestawie. Nowoczesna dysk dwukomorowa konstrukcja, system aranżacji okablowania. <clears throat> Możliwość montażu IO <clears throat> All-in-One LC na topie do 240 mm i przodzie do 360 mm obudowy. Obudowa wyposażona panel boczny z hartowanego szkła. Przedni panel o podwyższonym przepływie powietrza z filtrami przeciwkurzowymi. Obudowa wyposażona jest w dwa złącze USB 3.1 pierwszej generacji 3.0 na przednim panelu. No dobra. A teraz w zestawie jest ta obudowa, instrukcja o montażu i jeszcze chusteczka i komplet śrubek i jeszcze dwa i głośniczek i dwa wentylatory w zestawie. Zaraz wam pokażę. Tutaj jest jeden wentylator i czekaj chwilę, jeszcze o, i drugi wentylator. Tutaj na panelu przednim jest tylko wentylacja, niestety. Tu też wentylacja, tu jest znaczy ten napis S, czyli SilentiumPC. A na panelu górnym jest też wentylacja z filtrem przeciwkurzowym. Tutaj jest również wentylacja. Tutaj jest, tu są dwa porty USB 3.0 typu A. Wejście na mikrofon. Wejście na mikrofon i wyjście na słuchawki mini jack. Tu jest dioda HDD. Tu jest przycisk reset i przycisk power z podświetleniem. Tutaj jest dioda biała i przycisk podświetlenia również biała. A tu mamy panel boczny po lewej stronie jest ze szkła hartowanego jest. A tu jeszcze mamy po prawej stronie też jest panel boczny, tylko że zwykły to jest. A tutaj mamy panel tylny. Tutaj mamy płytę, tutaj jest z tyłu, to jest płyta główna, złącze z płyty głównej. Tutaj jest wentylator. Wentylacja to jest. Tutaj jest miejsce na 8, znaczy nie 8. Na 7 miejsc na karty rozszerzeń, i zasilacz. Dobra. A teraz pokażę wam jak stoi w środku. Otwieram najpierw panel przedni.
Albo dobra, nie będę tego otwierał. No dobra, to teraz odkręcę 4 śrubki. Miejmy nadzieję, że szkła nie zbije, nie? Bo to się łatwo otwiera. Niestety. Żeby szkła nie zbić, bo to dopiero co ja wczoraj dopiero co od wczoraj mam. Dopiero. Tutaj mamy jeszcze dwa miejsca na dwa wentylatory. Tutaj w tym jest zasilacz. Tu jest jeden wentylator w zestawie systemowy. Tu jest jeszcze drugi wentylator. A tu mamy zasilacz. A tu mam jeszcze zamontowaną płytę główną Gigabyte GX 47 MFS2H, który jest na... Z tego przekładałem z tej obudowy Modecą na to obudowę marki SilentiumPC. Wszystko mamy. Tutaj są kable. Tu jest jeszcze trzy miejsca na trzy wentylatory. Tutaj jest jeszcze dwa miejsca na dwa wentylatory 120 mm lub na 140 mm. I nie tylko wentylatory, ale można było zamiast wentylatora można było zamontować chłodnice wodne. Dobra. To teraz zdejmujemy panel boczny prawy. Odkręcamy śrubki.
A tutaj mamy tył płyty głównej. Tu jest tył to jest zasilacz. A tutaj mamy dwa miejsca na szybki, na dyski twarde 2,5 cala. Tu mam zamontowany jeden szybki dysk SSD. Tutaj jeszcze mam zamontowany jeden dysk twardy HDD 3,5 cala. Również na SATA. Tylko jest taki problem, że jest dwa, że ten jeden jest wentylator jest tylko jeden podłączony, a ten drugi jeszcze nie jest podłączony, bo moja płyta główna ma tylko jednego gniazdo, jednego wentylatora, gniazdo wentylatora systemowego. 4-pinowy to jest. A wentylatory mają 3 piny. I jeszcze jest jeden problem, że to USB jest niepodłączony, nie działa, bo jest niepodłączony. No a zaraz wam pokażę kabel. O, widzicie, to jest taki kabel 19-pinowy, który oczywiście płyta główna nie obsługuje ta. Niestety. I to jest właśnie problem. Więc postanowiłem, właśnie zamówiłem na Allegro 4 rozgałęziać na 4 wentylatory i przejściówka z USB 3.0, męski 3.0, to znaczy męski 3.0, 19-pinowy do płyty głównej USB 2.0, 9-pinowy. Jeszcze pokażę wam filtr przeciwkurzowy. O, tutaj jest, wszystko jest to widać. Tutaj na razie żadnego kurzu nie ma, ale może kiedyś będzie, bo to jest filtr. Dzisiaj w tym filmiku komputera nie będę włączał, bo nie ma sensu pokazywać. Może następny filmika pokażę wam, jak to działa. Dopiero w następnym filmiku. Niestety. No dobra. To na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Zamykam obudowy całkowicie.
Chwileczkę. Nie mogę zamykać. Dobra, zrobię przerwę w nagrywaniu, bo jedną ręką nie dam rady. Widzimy się za chwilę. No, udało się dwoma rękami zamknąć. Tylko jeszcze muszę przykręcić dwie śrubki. A teraz drugi panel boczny z szkła hartowanego. No. Teraz zakręcamy. I tak się prezentuje ta nowa obudowa. No, do nowoczesnych komputerów stacjonarnych, płyty głównej na przykład. Płyta główna oczywiście stara jest, oczywiście. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym filmiku. Jeżeli podał filmik, że fajny filmik o mojej nowej obudowie Do komputera stacjonarnego marki SilentiumPC Signum SG1 TG SPC230, to wiecie, co robić. Dajcie łapki w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie na mój kanał, śmieldanym, że z moim filmikami kanał Wulkanowy. No i co, ja już tu zaczęła swojego zaczynać z znajomymi. Trzymajcie się ciepło. Cześć i pa. Do zobaczenia przy w kolejnym filmiku. Ok? To pa, narka.